Lata temu, kiedy leciałem do Polski, spotkałem bardzo sympatycznych starszych ludzi w samolocie, małżeństwo. Zwykle unikam rozmów z nieznajomymi w czasie podróży, ale mąż, który siedział obok mnie, zaczął mnie wypytywać najpierw gdzie lecę, później zapytał skąd jestem, a w końcu zapytał się gdzie pracuję, co robię. Jak tylko usłyszał, że jestem księdzem katolickim i że wybieram się do Polski odwiedzić swoją rodzinę, to oboje bardzo się zainteresowali i chcieli się więcej dowiedzieć o mnie, o Polsce, a szczególnie o kapłaństwie. Ale ja też dużo się dowiedziałem o nich, o ich rodzinie, dzieciach. Dowiedziałem się też, że oni nie są katolikami. Ona była luteranką, a on metodystą, ale powiedzieli, że właściwie to nie praktykują swojej wiary, ani też nie wychowali swoich dzieci w żadnej religii. Rozmawialiśmy wspólnie przez wiele godzin, bardzo się zaprzyjaźniliśmy. Często do siebie dzwoniliśmy i często ich odwiedzałem, a oni mnie. Niestety oboje już nie żyją. Ale pamiętam raz, kiedy pojechałem ich odwiedzić na kilka dni, to raz w niedzielę wspomniałem, że chcę iść na mszę do kościoła katolickiego. A oni zapytali, czy mogą pójść ze mną. Było to dość ciekawe doświadczenie, bo oni kompletnie nie mieli pojęcia, co się dzieje podczas mszy świętej. Ale spodobało im się. Spodobało się im kazanie, muzyka oraz liturgia. Wytłumaczyłem im, dlaczego nie powinni przyjmować Komunii Świętej. Starałem się im opisać części mszy świętej. I uwierzcie mi albo nie, ale to małżeństwo od tamtej pory co niedzielę uczęszczało we mszy w naszym kościele katolickim. Nawet więcej, zaprzyjaźnili się z innymi parafianami, zaczęli się angażować w życie parafii, pomagali w kuchni dla ubogich i w wielu innych parafialnych wydarzeniach. Nawet często zapraszali do swojego domu na kolację znajomych z parafii oraz księdza proboszcza, ale nigdy nie zostali katolikami. A ludzie zapamiętali ich jako wspaniałych ludzi, tych, co zawsze byli gotowi pomagać i otwierać swoje serca i dom dla wszystkich potrzebujących. Zawsze gotowi dzielić się tym, co mieli z innymi. Tych dwoje ludzi dało lepszy przykład, jak być chrześcijaninem, niż wielu katolików, których znasz ty czy ja. To małżeństwo, ci ludzie nigdy nie zostali katolikami, nigdy nie przyjęli Komunii Świętej, ale nigdy nie przestawali pomagać innym, a ja jestem pewien, że są teraz w niebie. I opowiadam tą historię dlatego, że niektórzy z nas katolików błędnie myśli, że to tylko my mamy monopol na Chrystusa, by go przynosić innym. Nigdy nie zapomnę, jak kiedyś nasza parafia katolicka połączyła się z sąsiednią parafią luterańską w gromadzeniu i rozdawaniu jedzenia i ubrania dla najuboższych. I wtedy kilku naszych parafian prawie się zgorszyło tym, że współpracujemy z luteranami. A co by zrobił Jezus? Zgodziłby się na takie coś? Posłuchajcie tylko tego fragmentu Ewangelii, Apostoł Jan rzekł do Jezusa: Nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodzi z nami, jak w Twoje imię wyrzucał złe duchy i zaczęliśmy mu zabraniać, bo nie chodzi z nami. Lecz Jezus odrzekł: Przestańcie zabraniać mu, bo nikt, kto uczyni cud w imię moje, nie będzie mógł zaraz źle mówić o mnie. Kto bowiem nie jest przeciwko nam, ten jest z nami. Oczywiście jako katolik wiem, że moja religia to jest właśnie ta jedyna religia, w którą Pan Bóg chce, żebym wierzył. Głęboko też wierzę, że mój Kościół katolicki jest tym samym Kościołem, który założył sam Chrystus. Wierzę w naukę tego Kościoła oraz tradycję i wiem, że potrzebuję tego Kościoła dla swojego zbawienia. Ale wcale nie upoważnia mnie to do tego, żeby patrzeć z góry na tych, którzy spełniają dobre uczynki, nawet jeśli nie są katolikami. Przeciwnie, powinienem cieszyć się, że Chrystusowe przykazanie miłości drugiego człowieka nadal jest kontynuowane w tym świecie. No bo kto wam poda kubek wody do picia, dlatego że należycie do Chrystusa, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Więc bierzmy się do roboty z Panem Bogiem.
Born and raised in a world embraced.